A gościem dnia na żywo Mariusz Gosek, poseł Suwerennej Polski, Zjednoczona Prawica. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, kłaniam się państwu.
Dawno się nie widzieliśmy, panie pośle, a dużo rzeczy ważnych się dzieje w tej polityce europejskiej.
Ale widzimy się podczas uroczystości patriotycznych i to cieszy.
To prawda, to się zgadza rzeczywiście, panie pośle.
Tu na antenie rzeczywiście.
Chciałem zapytać o komisarza Reyndersa, bo portal wPolityce.pl ujawnił list, który pan komisarz skierował do polskiego rządu. No i w tym liście uderza w Izbę Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych. To moje pytanie, czy to stawianie zapory ogniowej, które zapowiadał przecież Manfred Weber, weszło właśnie w kolejną fazę?
Znaczy, ja z punktu widzenia prawnego też bym to ocenił. Proszę zwrócić uwagę, Sąd Najwyższy, Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych to jest izba, która zatwierdza wynik wyborów. I jeżeli w okresie kampanii wyborczej, już pomijam, że to jest komisarz Reynders, który po prostu nienawidzi Polski, bo to trzeba tak o tym człowieku powiedzieć, bo tam żadnej merytoryki w tym przekazie nie ma, on wtrąca się i wprost takie rzeczy pisze, jak te sformułowane w tym liście, no to jest to daleko posunięte nadużycie, bo nie tak to zbyt mało byłoby powiedziane przeze mnie. Izba Kontroli Nadzwyczajnej, powtórzę, zatwierdza wyniki wyborów. Pan Reynders, który próbuje tutaj strofować, pouczać od wielu lat Polskę na temat praworządności, a w okresie kampanii wyborczej piszący tego typu listy, zachowuje się skandalicznie i to nie jest po raz pierwszy, gdy mamy do czynienia z tego typu działaniem pana komisarza Reyndersa, no ale cała Komisja Europejska wpisała się przecież ten spektakl wyborczy Donalda Tuska. Oni dążą do tego, żeby tutaj mieć swojego człowieka, swojego przedstawiciela, żeby ta pedagogika wstydu, ta polityka takiej współpracy widzianej oczami Berlina czy Holandii pana Reyndersa.
Czyli, panie pośle, to z jednej strony, żebyśmy dobrze zrozumieli, zobrazowali tę sytuację naszym widzom. Z jednej strony komisarz Reynders podejmuje działania, które wspierają polską opozycję, a z drugiej gra na chaos w Polsce?
Totalnie gra na chaos w Polsce i tak to trzeba nazwać. W mojej opinii jest to takie działanie pana Reyndersa. Pan Reynders, dużo można mówić o tym polityku, bywał też tu w Polsce. Ja jestem członkiem Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka. Wysłuchiwałem też pana Reyndersa na temat braku praworządności w Polsce i pan Reynders doskonale zdaje sobie sprawę na temat sytuacji w Polsce i to jest polityk po prostu, który chce, żeby ta Polska cały czas była w postawie klęcząc, a my na pewno karku nie będziemy tutaj uginali. No zwyczajnie to jest destrukcja i wpisywanie się pana Reyndersa, ale nie tylko, bo przecież i samej szefowej Komisji Europejskiej, pani Urszuli von der Leyen, czy też innych komisarzy, też nieprawdopodobne fake news, który pojawił się w przestrzeni wśród rolników a propos ceł. No przecież za cła jest odpowiedzialny komisarz Dombrovskis, czy rząd polski, Zjednoczona Prawica o te cła wciąż występuje do Komisji Europejskiej, działa na rzecz rolników, a dostaje się czasami po głowie panu komisarzowi Januszowi Wojciechowskiemu, który nie ma nic wspólnego na przykład z cłami. No tak gra Komisja Europejska niestety i mówiliśmy, że ta ofensywa Komisji Europejskiej, wpisanie się w prostej linii w kampanię wyborczą będzie postępowało, no i po uczynkach ich poznamy, to się dzieje.
Panie pośle, pan słusznie stwierdził, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego stwierdzi ważność wyborów. No to wyobraźmy sobie taką sytuację, w której Komisja Europejska kwestionuje tę decyzję i tę uchwałę Izby Sądu Najwyższego. I co dalej?
Panie redaktorze, ja wyobrażałem sobie, analizowałem to, mówię, pod kątem prawnym, konsultowałem też z kilkoma prawnikami, bo to jest nieprawdopodobna rzecz. Proszę sobie wyobrazić, że w którymkolwiek demokratycznym państwie jest taka ingerencja z zewnątrz, bo tak to trzeba nazwać, i w piśmie na przykład, tak jak w Stanach Sąd Najwyższy zatwierdza wybory w tym zakresie, czy wcześniej Kongres, jakby ta procedura jest tak złożona, że ktoś ingeruje w jakikolwiek element tego procesu już powyborczego, czyli de facto już stwierdzenie faktu dokonanego. Roma locuta causa finita, Rzym przemówił, sprawa zakończona przy urnach, dokonało się, tak? To jest nieprawdopodobna ingerencja. Tutaj mamy do czynienia z sytuacją bez precedensu. Do tej pory takie zdarzenie nie miało miejsca. Ja powtórzę, istotą dla mnie i ja tak to oceniam, bo widzieliśmy już po komisarzu Reyndersie wiele różnych zachowań, które implikować miały tutaj jakieś przekazy dla Polek i Polaków, że tu nie wiadomo, co się dzieje i praworządności brakuje, na przykład, nie wiem, podczas Marszu <laughs> Niepodległości, w których jakbym nie brał udziału praktycznie co roku, bo na dwóch mnie nie było od początku trwania tej wspaniałej inicjatywy, to chyba sam bym uwierzył, że to coś jest nie tak. No zwyczajnie ta fala i ta nawała cała tej nieprawdy, która zalewała nie Polskę, bo to chodzi o zagranicznych polityków, którzy są w Europarlamencie czy w strukturach Komisji Europejskiej urzędników i nigdy tu nie byli, nie widzieli, jak u nas od środka państwo działa, są w stanie to uwierzyć. Natomiast powtórzę, tutaj mamy do czynienia w przypadku listu pana Reyndersa w ingerencję już w organ, który zatwierdza wybory. I dla mnie inaczej, ja na to zwracam uwagę jako taki element kluczowy. No to jest sytuacja nie do pomyślenia i niedopuszczalna i tu myślę, że będzie jasne stanowisko, no nie moje to kompetencje, ale myślę, że będzie jasne stanowisko też strony polskiej, żeby ktoś ingerował w organ, który zatwierdza wybory demokratycznym, suwerennym, niepodległym państwem. To jest rzecz absolutnie, na którą zgodzić się w sposób to oczywisty nie możemy, natomiast musimy bardzo twardo tutaj zareagować. No pan Reynders już posunął się tak daleko, że dalej już nie mógł.
No i na ostatnim posiedzeniu Sejmu, panie pośle, przez Sejm właśnie przeszła uchwała zgłoszona przez Zjednoczoną Prawicę dotycząca sprzeciwu wobec ingerencji w demokratyczny proces wyborczy w Polsce głosami Zjednoczonej Prawicy, a także Polskich Spraw Kukiz 15 i dwóch posłów niezrzeszonych. Natomiast cała opozycja, panie pośle, albo głosowała przeciwko tej uchwale, albo wstrzymała się od głosu, albo tak jak w przypadku Polskiego Stronnictwa Ludowego posłowie wyciągnęli karty do głosowania. No to o co chodzi dzisiaj opozycji, polskiej opozycji, która głosuje, no nie popiera tej uchwały zgłoszonej przez Zjednoczoną Prawicę o ingerencji obcych, o ingerencji zagranicznej w proces wyborczy w Polsce. Jak to skomentować?
Dlatego, że opozycja nie powie prawdy, ale doskonale wiesz, że ta ingerencja z zagranicy na wolne wybory w Polsce będzie miała miejsce i ma miejsce i tego takim dobitnym już przykładem jest ten list pana Reyndersa. Opozycja chce takich działań, opozycja nie będzie protestowała, dlatego że Komisja Europejska gra tutaj w drużynie Donalda Tuska i to już dzisiaj trzeba powiedzieć sobie jednoznacznie. To chyba nie budzi żadnych wątpliwości, więc to było powiedzenie sprawdzam. Dla każdego polskiego parlamentarzysty, dla każdego posła, który zasiadał w trakcie tego głosowania, było oczywiste, że to jest no, coś, co jest naturalne. Przyjęcie takiej uchwały, o której pan redaktor wskazał, a mianowicie o zakazie ingerencji obcych państw, czy generalnie z zewnątrz w wybory, w wolne wybory w demokratycznym państwie polskim. I tam powinno być 100% na tej sali. Proszę sobie wyobrazić, czy Kongres, czy Senat amerykański, czy niemiecki Bundestag, czy holenderską Izbę, czy no po prostu w każdym kraju byłby 100%. Przecież to jest oczywiste dla Polek i Polaków, że nie zgadzają się na to, żeby państwem polskim zarządzali czy inaczej, czy wpływały na wolne wybory w Polsce tutaj jakieś instytucje z zagranicy. No, wyboru władzy ustawodawczej do Sejmu i Senatu dokonują Polacy przy urnach wyborczych i ten wybór jest święty. Demokracja jest świętością dla Polaków, dla narodu, który został ciężko doświadczony. To my po 1945 roku odbudowywaliśmy się przez dziesiątki lat, a takie kraje jak Niemcy i Holandia myślały, że to będzie trwało może i setki lat. Bardzo szybko podnieśliśmy się przecież po napaści tak naprawdę państwa niemieckiego na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Jak oni po kilkudziesięciu latach mają czelność, przepraszam za to mocne słowo, ale pouczać państwo, w którym zbombardowali niektóre miasta do ziemi. 6 milionów naszych rodaków podczas wojny straciło życie, przelało krew za to, żebyśmy my żyli w wolnym, demokratycznym, niepodległym kraju. I ja dzisiaj Siedząc w polskim Sejmie, mam zgadzać się na to, czy inaczej, czy nie być przeciwko temu, jak to zrobili posłowie opozycji, bo to jest tak naprawdę ucieczka, obojętnie jak ktoś nie głosuje, nie bierze udziału w takim głosowaniu, wyjmuje kartę, wychodzi, czy wstrzymuje się, to też jest przeciwko. Tutaj stanowisko powinno być jednoznaczne. Niestety, no opozycja zachowuje się tak jak zwykle.
A jest pan zaskoczony takim zachowaniem podczas tego głosowania opozycji?
Panie redaktorze, nie. Przyznam z przykrością, że nie, dlatego że opozycja doskonale wie, że ten schemat działania Komisji Europejskiej, czyli tej ingerencji w te wybory, o których też na antenie z panem redaktorem o tym rozmawialiśmy jeszcze 2-3 miesiące temu, właśnie to się dokładnie dzieje. Ten plan był narysowany, naszkicowany w Berlinie czy w Brukseli, on jest realizowany. Opozycja też jest świadoma. Donald Tusk jest doskonale tego świadomy i nie tylko Donald Tusk, bo i cała opozycja, i Lewica, i Polskie Stronnictwo Ludowe przecież widzą to, co czyni nam za granicą. A my nie chcemy niczego innego, jak tego, żeby Polacy poszli do urn wyborczych i zdecydowali. I nic do tego komisarzowi Reyndersowi. No teraz jeszcze chce pan komisarz Sąd Najwyższy układać. Dlaczego akurat, proszę zwrócić uwagę, mówię raz jeszcze to podkreślę, ale to jest kluczowe, dlaczego akurat Izba Kontroli, no w tym zakresie Izba, która stanowi o zatwierdzeniu wyborów. No to jest takie namacalne, no za chwilę będzie to wykorzystywane w kampanii. Komisja Europejska, to na co słusznie też wskazał pan redaktor, uważam, że nad tym też warto się pochylić i mieć to cały czas w tyle głowy, że za chwilę wpłyną jakieś skargi i nie wiem, no nie za chwilę protesty wyborcze może będą rozpatrywane nie przed polskimi sądami, tak jak to obecnie dzieje się zgodnie z procesem wyborczym w Polsce, tylko TSUE może będzie rozpatrywał proces wyborczy i decydował o zatwierdzeniu wyborów w Polsce. No naprawdę w tym momencie
No, to świadczy wszystko, panie pośle, o tym, że unijni politycy boją się zwycięstwa Zjednoczonej Prawicy i trzeciej kadencji dla Prawa i Sprawiedliwości i suwerennej Polski.
boją się dlatego, że oni chcą mieć jedno wielkie państwo federalne, to o czym też państwo często mówią na antenie mediów narodowych i w tym superpaństwie federalnym rolę przewodnią mają pełnić przede wszystkim Berlin i te inne kraje takie przyboczne, które obecnie ci chcą decydować o wszystkim, a tak naprawdę jeżeli nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o gospodarki wszystkich krajów i o regulowanie też tak Unii Europejskiej globalnie w zakresie całego świata, żeby ta Unia Europejska była poukładana na wzór i podobieństwo takie, jak chcą tego Niemcy. Tak, boją się, bo woleliby, chcieliby, no bardzo by pragnęli Donalda Tuska, bo zaprosiliby go na kawę i z nim by rozmawiali o tym, jak stanowić tutaj pewną ustawę. No ja odnoszę takie wrażenie, taka jest moja opinia, ale ona poparta jest konkretnymi zdarzeniami i faktami, które miały miejsce. A to, co zrobił pan Reynders, jest niedopuszczalne. No po prostu tak daleko posunąć się jest rzeczą skandaliczną i ja głęboko ufam tutaj, że tutaj zareagują też nasi partnerzy, no państwa zagraniczne. No nie może być tak, że komisarz kieruje pismo Gdzie jakiekolwiek wątpliwości w ogóle wyraża w stosunku do Sądu Najwyższego i jeszcze do Izby tego Sądu Najwyższego, która decyduje i przyjmuje wyniki wyborów w Polsce. Bo to jest sytuacja bez precedensu. No proszę zobaczyć teraz też sytuację w Stanach Zjednoczonych, no toczą się też procesy, czy stawiane są zarzuty panu prezydentowi Donaldowi Trumpowi. To jak chodzi mi o istotę tego, jak ważne dla wszystkich jest to, żeby o wyborach decydowali Polacy, żeby w danym kraju decydował naród. No nie może być żadnej ingerencji z zewnątrz. Ja tutaj nie przesądzam absolutnie, bo ja na temat pana prezydentury, pana Donalda Trumpa miałem znakomite zdanie. Uważam, że to był bardzo dobry prezydent i tutaj absolutnie podaję to tylko jako przykład, także takie sprawy się sprawdza nawet wewnątrz kraju, a już kompletnie niedopuszczalnym jest sytuacja, gdzie z zewnątrz jest taka ingerencja i symbolicznie po prostu to głosowanie, o którym pan redaktor też mówi, zachowanie polityków opozycji pokazuje Polakom dokładnie jaki kierunek podejmą, gdyby Zjednoczona Prawica, głęboko ufam, że tak nie będzie, przegrała te wybory. No, jestem przekonany, mam taką nadzieję, ale pycha kroczy przed upadkiem, przed upadkiem trzeba się modlić, głęboko wierzyć, przede wszystkim ciężko pracować, żeby Zjednoczona Prawica uzyskała trzecią kadencję i reelekcję.
I te ataki obcych ośrodków zagranicznych będą się z pewnością nasilały im bliżej do daty wyborów, do 15 października, tym te ataki będą zintensyfikowane i świadczą o tym kolejne wypowiedzi niemieckich polityków, panie pośle, między innymi Daniela Freuda, który twierdzi, że powinniśmy my, Polacy i Polska, mieć zablokowany dostęp do unijnych funduszy, do siedmioletnich ram finansowych, do pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy. No i co pan na to, panie pośle?
No i kolejna wypowiedź europosła, polityka Partii Zielonych, niemieckiego polityka skandaliczna, niedopuszczalna, która właśnie wpisuje się w całość tej kampanii wyborczej we współpracy z Zachodem. Dlatego raz jeszcze widać, jak istotne było przyjęcie uchwały o tym, żeby sprzeciwić się, bo tak naprawdę ona ma wymiar symboliczny, bo to uchwała, nie ustawa, ma wymiar symboliczny, sprzeciwić się temu, żeby ingerowały obce ośrodki w wolne wybory w demokratycznym państwie polskim. I to tylko pokazuje, jak słuszna to była uchwała i to też pokazuje, jakie działania podjęli, czy też skutkiem tych działań, które podjęli politycy opozycji, będąc na sali, czyli nie sprzeciwiając się temu, o czym to może stanowić w przyszłości, jakie mogą być realia przyszłej Polski, dlatego tak ważne będą te wybory. Te wybory będą stanowiły o tym, czy Polska będzie, i to nie są słowa na wyrost, nadal wolna, suwerenna i tutaj będziemy decydowali o tym, co dla Polski i Polaków jest dobre. Oczywiście we współpracy z naszymi partnerami w Unii Europejskiej, bo kompletną bzdurą jest mówienie, że my chcemy jakiegoś polexitu, my chcemy wyjścia z Unii Europejskiej. Nie, my chcemy równego traktowania. Ten niedasizm, ta pedagogika wstydu, ta polityka w postawie klęcząc skończyła się wraz z rządami Polskiego Stronnictwa Ludowego i Platformy Obywatelskiej, a wcześniej jeszcze Sojuszu Lewicy Demokratycznej. My chcemy godnego traktowania Polaków na takich samych prawach, jakim wewnątrz Unii Europejskiej, jakim wewnątrz Unii Europejskiej traktowani są obywatele Niemiec, Holandii, Francji. Niczego innego nie chcemy, jak przestrzegania zapisów traktatowych. Gdy wstępowaliśmy do Unii, wprost zostało zapisane, na co się zgadzamy, a co pozostaje częścią integralną naszą wewnętrzną, narodową. To są między innymi tożsamości, wartości nasze chrześcijańskie, ale to jest również i ta sfera pewnych ograniczeń też w gospodarce. To też nie jest tak, że u nas można zamykać cukrownie, huty, stocznie, czy tak tam prowadzić politykę wewnątrz Unii Europejskiej, żeby to się działo, czy cementownie dla przykładu. Niedawno konferencję też organizowałem w tym zakresie, jestem w zespole też dotyczącym rynku cementowego, to jest 15 tysięcy miejsc pracy, jeżeli zerkniemy na same cementownie i rynek ten okołocementowy, to dotyczy jakby wszystkiego, przemysł energochłonny, ceramika. No tak naprawdę my musimy dbać o interesy Polaków, to jest rolą każdego polityka, a wyciąganie karty czy wstrzymywanie się od głosu to jest tak naprawdę głos przeciw, to jest jedno i to samo.
A 15 października Polacy zdecydują, komu przekażą, powierzą władzę na kolejne 4 lata. Równolegle przypominamy oczywiście referendum i 4 pytania, na które będziemy mogli odpowiedzieć. Pięknie dziękuję, stawiamy kropkę. Mariusz Gosek, Suwerenna Polska, Zjednoczona Prawica był naszym gościem.
Dziękuję, panie redaktorze, kłaniam się telewizji Mediów Narodowych.
A ja Państwa zapraszam na kolejne programy, te już za chwilę. Do zobaczenia.
Zwierzaki są naszą rodziną. Od 30 lat gotujemy dla nich zdrowo i pysznie. Naturalnie polskie produkty, tradycja, wiedza, doświadczenie i miłość ludzi, którzy tworzą tę wspólną historię. Oto przepis na znakomite jedzenie dla Twojego pupila. Pupilkarma.pl. Kabat Tire. Polski producent z Wielkopolski poleca rolnikom wysokiej jakości, wytrzymałe, trwałe, bezpieczne polskie opony i dętki. Kabat Tire. Polska marka.
Ultrapur. Skuteczna izolacja poddaszy.
Polecam Oskar Pfeiffer.
Polscy rolnicy zaufali firmie handlowej Rafał Karp, która jest krajowym i europejskim liderem w skupie oraz sprzedaży zbóż. Firma handlowa Rafał Karp zapewnia najlepsze ceny skupu, najszybszą na rynku zapłatę za sprzedane produkty i komfortową współpracę z polskimi rolnikami. Zapraszamy do naszych oddziałów.
Firma Colton, polski producent pomp ciepła i ekologicznych kotłów z certyfikatem na dofinansowanie. Sprawdź nas na www.colton.pl.
Soczysta śliwka w czekoladzie. Tylko tyle. I aż tyle. Prosty skład, w którym się zakochasz. Tylko od firmy Gibar.
Polecam ogólnopolską sieć pizzerii 105. Dołącz do nas na 105.pl. Zapraszam. Bożydar Iwanow.